Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, tym razem świątecznym. Pokażę Wam, jak zrobić poszewkę na poduszkę. Ok, moi drodzy, a więc dzisiaj w świątecznym odcinku pokażę Wam, jak zrobić poszewkę na jakąś taką starszą poduszkę, którą mamy w domu. Pewnie wiele z Was ma różne poduszki. Jedne mają zamki, także te jak ta, jedne są na stałe, więc to jest bez znaczenia, natomiast potrzebujecie jakąś starą poduszkę, możemy ją sobie jakby uszyć poszewkę. Ja zrobię dzisiaj wersję bez zamka, czyli na zakładkę, czyli dla osób takie, dla tych, którzy nie czują się pewnie przy maszynie, tak żeby nie było konieczności wszywania zamków. A więc co będziemy potrzebować? Przede wszystkim tkaninę docelową. Z racji, że mamy to odcinek świąteczny, to powiedzmy, że to jest nasza świąteczna tkanina w jelonki, więc będziemy tym ją tapicerować. W pierwszej kolejności, jeżeli mamy do ściągnięcia, to sobie to ściągamy, bo będziemy potrzebować wymiary i będziemy potrzebować dokładnie trzy wymiary, jedną przednią i dwie tkaniny tylne, więc tutaj będą potrzebne właśnie te wymiary. Mamy tutaj poduszkę, zmierzymy sobie szerokość tej poduszki, ile potrzebujemy. Pamiętajcie o tym, żeby po centymetrze nadatku. Jest 41 z nadatkami. Poduszka czy wkład jest kwadratowy, więc 41 na 41. Natomiast druga strona będzie musiała być trochę większa. Zróbcie najlepiej w ten sposób. Wytnijcie sobie tkaninę 41 szerokość, natomiast te dwie zróbcie, jeżeli tu mamy 41, zróbmy sobie 28, a drugą zróbmy sobie na zakładkę 20, momencik, tutaj zrobimy na 20. One będą za duże, natomiast później sobie je dotniemy. Ja Wam pokażę, w jaki sposób to ładnie złożyć, żeby to super wyglądało. No dobra, co mamy zmierzone mamy, więc możemy zacząć przejść do wyrysowania tych wymiarów na tkaninie. No to co? No to działamy. A więc moi drodzy, mamy wycięte tkaniny na pokrowiec, to jest przednia tkanina i tu są dwie tylnie, o których wcześniej wspomniałem. Teraz musimy ją podwinąć i zaszyć, tak? Bo ona będzie nam tutaj, już pokazuję, pi razy drzwi, o, coś takiego, tak? Czyli dolna nie jest potrzebna górną. Musimy zaszyć, no i potem na odpowiednią wielkość to podszywać. Więc to, no lecimy z tematem.
Dobra, moi drodzy, a więc mamy zaszyty jedną krawędź. Ja tutaj dodatkowo wszyłem sobie rzep, żeby poduszka mi się nie otwierała. I teraz musimy te dwie tkaniny zszyć z sobą, żeby była na wielkość tej podstawy. W jaki sposób to zrobić? Kładziemy w ten sposób docelową tkaninę prawa do prawej. Nie zapominajcie, żeby strony Wam się zgadzały. No i tak samo robicie z tej strony, tak? Czyli tą zakładacie na górną, żeby zgadzała się z górą. Możecie na wszelki wypadek sobie zaznaczyć, w których miejscach one się łapią. A tutaj wyżej. I te miejsce, dokładnie to i to, musimy sobie przeszyć na maszynie, żeby nam się nie rozpadało. Z racji tego, że ja tutaj wszyłem ten rzep, to jeszcze zrobię jedną rzecz, sobie odznaczę. Lekko sobie to zagnę i w miejscu, gdzie górna krawędź będzie mojego rzepu, zaznaczam sobie. Ok, czy ja wiem, że nad tym powinien być wszyty rzep. Ok, dobra, czyli zszywamy to, wszywamy rzep i wracamy do szycia. A więc, moi drodzy, mamy to zaszyte, tak jak przed chwileczką powiedziałem. Ja jeszcze na overlocku sobie obszyłem krawędzie. Dla zabezpieczenia Wy możecie to w domowych maszynach zrobić na zygzaku, na wszelki wypadek, w szczególności przy tkaninach, które się bardzo mocno szczępią, wyciągają, warto jest to zrobić, bo jednak to są pokrowce. No i co zrobić? Wystarczy teraz tylko przewrócić na prawą stronę, no i włożyć naszą poduszkę, nasz wkład. Pamiętajcie o tym, żeby dobrze wywinąć wszystkie narożniki. No i mamy, moi drodzy, pokrowiec uszyty, ewentualne jakieś nadatki tkanin, które wystają, albo nitki poobcinamy. No i co? No i tyle. W taki bardzo prosty sposób, szybki, możecie zrobić sobie świąteczne poduszki. Jeżeli Wam się filmik podobał, to oczywiście liczę na lajki, na Wasze komentarze, czy Wam się ten sposób podobał.
No i co, moi drodzy, z racji tego, że to mamy świąteczny odcinek, to życzę Wam zdrowych, wesołych świąt i bogatych prezentów, jeżeli od takich <laughs> oczekujecie. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Zapraszam na kolejny. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.